Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej produkcji o stołach. <laughs> Musimy kombinować, są zagadki i tak dalej, i tak dalej. Więc okej, spróbujemy sobie zacząć grę. Okej, spróbujmy sobie zacząć od pierwszej może. No. O właśnie, załapało. Więc przesuwamy sobie tutaj obrazem. Naszym celem jest oczywiście przejście tej mapy. No. I tak to mniej więcej wygląda, bo stół zawsze za nami chodzi. Takie przekleństwo stołowe, cokolwiek. O i wiecie, mamy różne te zagadki, więc jeżeli ktoś się lubuje, to jasne, to trzymaj. Okej, to by było na tyle. Trzymajcie się.